Katastrofa! Proszę Państwa, jak wygląda rozmowa pomiędzy władzami miasta a Sowietami? Jest to komedia. Przyjeżdżają pełnomocnicy rządu od spraw sowieckich, generałowie, pan Dębicki na przykład, i ze strony sowieckiej w Legnicy. Należy powiedzieć, że rozmowy wyglądają tak. Przy jednym stole siedzą ci panowie, jeden pan do drugiego mówi po rosyjsku, ten Rosjanin, stary, co oni mi tu pokazują? A on do niego, a co ty się tym martwisz, to i tak nieważne. Nie wolno do tego dopuścić. Samorząd jest ograniczony w tych sprawach. Zostali szyknowani, szykanowani, yy, straszono ich, a także im grożono poszukiwacją yy, tej yy, demonstracji przez osławioną, przez osławiony, przez osławiony yy, Urząd Ochrony Państwa. Proszę Państwa, zapraszam Państwa teraz na pochód po czerwone koszary. A stamtąd ruszamy po białe koszary.
To już wolę ruskie niż Niemcy, przyzwyczaiłem się do nich.
Co?
Tak. Czy powinna być?
Powinna i powinni iść do domu.
To pan się pyta? To pan się pyta jeszcze?
A czy się podoba pani?
Mnie się bardzo podoba, bo ja przyszłam, ja wczoraj przyszłam po to, żeby też
Proszę Państwa, demonstracja jest przeprowadzona w sposób pokojowy. Nie zrobimy nikomu żadnej krzywdy. Nie chcemy. Chcemy, żeby Sowieci opuścili Polskę. Nie, musimy rządowi.
Na terenie Europy Wschodniej.
Czego nie się ustawił
Zapraszam wszystkich serdecznie na spotkanie z Kornelem Morawieckim, przewodniczącym Partii Wolności i przewodniczącym Solidarności Walczącej, które odbędzie się dwudziestego ósmego września.
Nie tu. Wie pan, ja nie będę, mnie to nie.
Kilka słów do kamery na temat tej manifestacji.
Jestem za.
Coś powiedzieć do kamery na temat tej manifestacji, którą pan widzi, że idzie so...
No dobrze, dobrze robią, trzeba ich dawno już wygonić.
za nami? Kogo wygonić?
Ruskich.
Skąd?
Z brzegu.
Kilka słów na temat tej manifestacji, którą pan widzi.
Tak.
Co mu pan na temat niej powiedzieć?
No cóż, mają rację.
Mają rację, kto?
Manifestujący.
Pan też jest za nimi?
Jak tam jest?
Oczywiście.
Mógłbyś coś szepnąć, Kostku?
Na lewo.
Proszę pana, czy mógłby pan coś powiedzieć na temat manifestacji, którą pan widzi?
No co ja mogę powiedzieć?
No nie wiem, coś ciekawego.
na razie, Na razie dobrze się dzieje, tylko że jest za mało tych manifestacji i moim zdaniem to nic nie da.
Nie da ta manifestacja nic?
Tym, rację, tym, ra, tym bardziej, że rząd radziecki powiedział, to znaczy ci ich przywódcy, że oni prędzej to zniszczą niż oddadzą nam.
Mhm. Dziękuję.
Bo mogą strzelać te skurwysyny.
Powinni wszyscy demonstrować. Wszyscy Polacy z Brzegu, a nie tylko tyle, ta, tyle co tu ich jest, ci młodzi. I mieszkania powinni się zajmować i nie patrzeć się na, na urząd miasta, ani na nikogo.
Jak pan myśli, siłą mieszkania?
Siłą wyrzucać.
Wyrzucać ruskich? A co, jak będą stawiali opór?
To, bo to my też będziemy stawiać opór.
Ale to prowadzi do wojny.
To niech będzie. To niech będzie raz.
No i to nie boi się pan, że nas czołgami zajeżdżą?
Zajechali Węgrów, to mogą i nas zajechać.
Tak pan mówi?
Tak.
No to dziękujemy. Demonstracji?
Co ja mogła powiedzieć?
No nie wiem, coś ciekawego.
No, żeby nasi mogli mieszkać tutaj w końcu.
W tych mieszkaniach?
No oczywiście.
Ale jak ruskich zmusić do tego, żeby wyszli?
No a to już nie moja głowa.
Nie pani głowa? A kto się powinien tym zająć?
No, władze miasta.
Taka jest pani rada?
No co ja mogę? Ja mogę chcieć.
Aha.
<laughs> To inny rząd.
No nic, dziękuję. No i co z tymi domami?
No o, stoją.
Kto stoi?
Nikt tam nie mieszka.
W tych domach?
No, Ruscy mieszkali. Wyprowadzili się i koniec.
To jak pan myśli, dlaczego nikt nie mieszka?
No jak, jak pozamykali, zdemolowane to wszystko.
No to co, jakieś odszkodowanie by się za to należało chyba?
No, no chyba.
Chyba. Tylko tyle. Demonstracji, do kamery prosimy.
Konfederacja Polski Niepodległej z Opola od siódmego lipca wszczęła akcję demonstracyjną mającą na celu protest przeciwko obecności wojsk sowieckich w kraju. W Legionowie się ta akcja zaczęła. Tutaj również wysłaliśmy naszą delegację, aby dołączyć do protestów, ponieważ Sowieci bezkarnie dewastują nasze pomieszczenia, a ponadto jest to ciągle kontynuacja Układu Warszawskiego. A zatem dołączamy się całym sercem do demonstracji organizowanej w Brzegu przez W I P, o ile dobrze pamiętam, i przez Solidarność Walczącą.
Dziękuję. Na temat demonstracji. Co myślicie?
Co myślimy?
No coś myślicie na pewno.
Nie, jest okej, tylko zastanawiam się, co oni tam robią teraz właśnie. Że Mariusz mówił, że to miała ma być pokojowa manifestacja, a niestety...
Demonstracji.
Co, dzieci coś będą wywalczą?
A jak pani myśli, kto ma walczyć?
Taki, którzy nie mają mieszkań.
No ale oni nie chcą walczyć. Siedzą spokojnie w domach, grzeją się.
No, to niech się grzeją, jak się chcą grzać.
Co powiedzieć?
Do kamery kilka słów.
No co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że jest bardzo słuszna demonstracja, proszę pana.
Słuszna demonstracja jest, słuszna.
I musi być demonstracja. Bez tego nic nie będzie, proszę pana.
Tak.
Będziemy milczeć, to będą siedzieć w domu u nas cały czas. Na plecach nam będą siedzieć. U nas są mieszkania, proszę pana, pozajmowane, a jest głód mieszkaniowy. Dlatego musimy ich stąd wypędzić.
Młodzież potrzebuje mieszkań.
Młodzież potrzebuje mieszkań, proszę pana. My nie potrzebujemy starzy, ale dla młodzieży potrzebne są mieszkania. Oni nie tylko, nie tylko niszczą, proszę pana, nie tylko niszczą. Kradną, dewastują wszystko. Na działki chodzą kraść. Musimy z tym skończyć w końcu.
Julia widzi.
No, bardzo świetnie.
Świetnie jest, dlaczego?
Takie, dlatego niby presło nie poszli. Jeszcze te koszary niby tam zobaczy, co spalili.
A co pan myśli, jak, co tam jest?
No spalili całe trzy budynki tam spalili.
No to co im za to trzeba zrobić?
A co im kurwa powiesić na suchy?
Usunąć ich z Polski.
Tak.
Rząd powinien usunąć ich.
Powinien rząd, tak.
Bo energiczne kroki podjąć w celu usunięcia.
Tak jest.
Układy jałtańskie się nie liczą i tutaj tak samo należałoby ich jak najszybciej, żeby nie z N R D, tylko usunąć w ogóle z
Tak. W ogóle,
A
Polski, żebyśmy byli
tak.
słyszał pan...
niepodległym yy, krajem.
Słyszał pan, że Z N D mają do nas przyjść?
No słyszałem właśnie,
Już przyszły.
No.
już przyszły.
Już przyszły wczoraj jeden transport e, tego po, pociągu, dzisiaj drugi.
Tak.
Rozładowują się na, na stacji towarowej.
I na Hankę Sowieckiej się też wprowadzają.
Na Jana Pawła drugiego.
Autobusie.
Wróg, wróg ludzkości, komunizm! Komuna to jest wróg ludzkości! Wróg, wróg tego, co dobre. Się sędzią nad sędziami, jesteś sędzią sprawiedliwy, Boże, zmiłuj się nad nami. Usuń dziś sowieckich katów za bolesne nasze rany, naszym ojcom, naszym braciom w kazamatach mordowanych, za niewinne matki i dzieci, co w felgach z głodu umierały i za łzy, co na ich twarzach w strasznym mrozie zamarzały. Chryste drogi, Chryste miły, wszystkie Ciebie dziś błagamy, daj nam siły do wytrwania i nadziei w naszych sercach i ojczyzny zmartwychwstania, żeby nasza droga Polska całkowitą wolność miała, żeby w naszym pięknym kraju Twoja miłość zawitała. Chryste drogi, Chryste miły, wszyscy Ciebie dziś błagamy, nasze prośby, nasze modły u Twych stóp my dziś składamy. Na morskie, na Odrzy, za rowy, drewniane morze. Pani i zdrowia tuliła, i polskich ludzi.
Widocznie kurde, tu wszystko ma jakieś...
Naszych kandydatów do parlamentu, kandydatów Partii Wolności.
Proszę pana, kilka słów na temat tej demonstracji.
Proszę.
Kilka słów na temat tej demonstracji.
Na, na przykład.
Na przykład, co pan o tym myśli?
<laughs> Ja myślę bardzo dobrze, że to jest potrzebne.
To znaczy? Potrzebne jest?
Potrzebne jest.
Dla kogo?
Dla, dla poparcia rządu.
Dla poparcia rządu.
Tak jest. Proszę pana, bo inne, inaczej oni od nas nie pójdą.
Nie pójdą?
Nie.
No to demonstracji.
No, żeby Sowieci poszli.
Gdzie mają iść?
Do domu, do swojego kraju.
Do, do. Stąd?
O godzinie piętnastej trzydzieści została zorganizowana demonstracja pod hasłem.
Anioły podziemia, anioły podziemia, anioły podziemia, anioły podziemia, anioły podziemia.